Siema, tutaj Teodor, a to kolejny odcinek S G. Tak, i dzisiaj obok mnie jest Lola, która i tak nie chciała być przedstawiana, więc... Dobra, zaraz. Nie wiem, czy to przeżyję. Jeśli mnie nie zabiją ludzie na S G, to ona mnie zabije. Prosta logika, nie? Drewniany miecz, no. Made in China, kuźwa jakieś. A, mam jakiś hełm. To ja.
Ty też jesteś na tej.
O!
Już żyjesz.
No. Ja nie żyję? Wiem, że nie żyję, bo mnie skopią. Chyba. <laughs> Dobra.
Jak masz żelazny miecz, no to nie.
Eee... O ile ktoś inny. Chwila, w ogóle ile osób na S G jestem ciekaw. O, jest siedem i dead zero. No to trzeba... Trzeba... E, bo trzeba tą li... O! Ty! Spiderman. No, trzeba tą liczbę...
Spider-Man, Spider-Man.
Trzeba tą liczbę poprawić. Na sto. Oczywiście ja się w to nie będę wliczał, mam nadzieję.
Kto Soj ma jedenaście lat i Skype pisze jeden, dwa, trzy, cztery.
Kto ma jedenaście?
No.
A,
<laughs> Ty nie pisz.
a ty możesz napisać. Dobra.
Nie, ja mogę.
W górę, w górę, skaczmy dzisiaj w górę. Kurde, jak ja bym rzucił perłę teraz. Je, jeb na przywitanie. Dobra. Ty, siema! Ty, nie! Come and live and be fly! To ty będziesz... Pigin... Pig ninja? Łahaha! Na przywitanie. Wszyscy razem. Czy on miał hełm, czy mi się wydawało? Aha, on chyba... Jestem ciekaw, czy obczaił... A nie, ob... nie obczaił, że są dwie strony skrzynek, bo... Nie wiem, czy to wiecie, ale na S G, jeśli jest podwójna skrzynka, to... Każda część skrzynki zalicza się osobno. Jest jedna i jest druga. Patrzcie. Wsadzimy tutaj tutaj spodnie. I one tutaj będą, nie wiem czemu. Dobra, coś się zbagowało, okej. Chyba to tylko działa tak.
Iron Sword? Czy mi się...
Jak ja bym teraz walnął perłą mnie. O.
Skacz!
Nie, bo Mandziu jest wredny. <laughs> Idę.
Nie hajtuj!
Dobra, nie hejtuję.
Nie hajtuj!
Nie hejtuję. No ale wszyscy tak mówią, nawet Blow.
Ale nie hajtuj. Blow może.
Dobra, nie hej. Aha. Dobra, jeden lap.
Tobie nie pozwala.
Dobra, jakby tutaj jeden lap. No, ała. Głupi ma zawsze szczęście.
<laughs>
Znaczy, albo hejter ma zawsze szczęście. Tak.
Nie. Głupi jednak.
Nie, hejter.
Nie, głupi.
Hejter.
Głupi.
Jak mi mnie, to nie będę miał szczęścia. <laughs> Ale epicki, bardziej epicka akcja była, gdyby, gdyby mi zostało pół serduszka.
Nie, ja jednak nazwę odcinek Hejter ma zawsze szczęście, tak. No, dobra. Dobra, już chyba mogę kogoś potrzaskać. Ile jest jeszcze osób? List. Trzy osoby. O, to już walą pioruny. Trochę niebezpieczny ten pokój, jak wal... Ale chwila, bo ja mam... Muszę... Dobra. Chyba jak podejdę do niego, to... <gasps> Ale ładna klata, pożycz klatę. I tak ci nie oddam. <laughs>
Hmm. Czemu on jest w klocku?
Bo albo ja mam problemy z internetem, albo on ma problemy z internetem. Albo on jest z internetu.
Może jest na studiach.
To.
Hej, ciuchu.
A dziękuję.
Hej, ciuch.
Mam przerąb, mam przerąb, go, go.
A jaki ma... No żelazny.
Mogę na górę. O! Ty! Oni ma... Oni mają chyba takie same skiny, czy mi się wydaje.
Ech.
Ale ob oba są ślepi na jedno oko.
Mm, ty też kiedyś takiego miałeś.
Nie, nie miałem. Ała!
Nie.
Dobra. Widzimy się chyba na kolejnej arenie, bo z tego co widzę to oni mają jedno oko. <laughs> Ja, ja, ja. Czemu Steve ma zawsze pecha, ale hejter ma szczęście? Czemu? Muszę zmienić tego skina.
Come on, little butterfly.
No właśnie, żeby tak... Jep. Dobra, poddaję się. No. To widzimy się na kolejnej arenie. Nie, jakby co to nie Iron Man. Dobra, papa. Na, na siódemce chyba. Dobra. Jesteśmy na tej siódemce i...
Ej.
Tak.
Trochę ich mało.
No, ale dobra, dziewięć. Mogłem dopiero włączyć nagrywanie, kiedy... Weźcie, wiecie, mówiłem, że będę... O! Mam puste miski i mam krzy...
Lubisz miski.
Nie, nie lubię miski. Wolę, wolę talerze.
Lubisz miski. Zaraz pójdę po jakiś ci go roztrzaskam na łebie.
Nie, nie wiesz, gdzie są. Chyba.
Ha.
Czy jednak wiesz. Dobra. Eee, ała. Jednak nie ała. Jejuniu, ktoś został zabity przez sto złotych. Skakać, nie skakać, żeby było ciekawiej, żeby było nudniej. Idę do pociągu.
Siadam do pociągu, byle jakiego.
Konduktorze łaskawy, zaczekaj na Teodora. Hej, no czekaj! Nie, nie odjeżdżaj. No, dobra. O, tutaj się da wejść.
Zabierz go do Minecrafta.
Ja jestem w Minecrafcie.
Ja. Chcę
Ty, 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 podejść. Właściwie nie obczałem tych pociągów, wam szczerze powiem. Właściwie ja wam lepiej powiem. Ja w ogóle nie obczałem tej mapy!
To czemu weszłeś na siódemkę?
Bo mi się nudziło, żeby było ciekawie tak.
I P serwera będzie w opisie?
Co?
I P serwera.
Zawsze jest w opisie. O!
Synka.
Ty lokom... Wiem, że tu jest zrąbany anty-cheat i ja mogę za pomocą tych bloków e, dostać się na górę, ale nie mam żadnych bloków. Dobra, więc idziemy na kolej. Tak.
Mm.
Dobra.
Na starym Mine dwa był taki fajny serwer, e, ta śnieżna kraina, na której grał Vertez.
A to tutaj też jest chyba.
Masz przerąbane. Już.
Może jestem powerem. Nie! Dobra, to idę przegrywać na inne areny. Widzimy się po cięciu. Dobra! Witam! Na kolejnej mapce. Tym razem będziemy się bawić na jakiejś tam innej mapce.
Jaki ci duch?
No nie.
Któryś
Jakiś gościu ty... Okej. A ja mam pomysł, ja sobie walnę perełką. Lećcie moje perełki do nieba. Jeb mi w pajęczynę, nie? Co następne będzie? Jacuzzi? Tak, dobra. Dobra, mam mój...
trochę cię poobijało.
No nie. Dobra. Idziemy do tego domku. Chwileczkę, tylko ściszę, ściszę sobie pioruny.
Jaki ci duch? Marej Minimap.
Mogę wyłączyć. I tak z niej, i tak z niej nie korzystam. Tylko ustawiam sobie waypointsy na moich save'ach, tak. Żebym się nie pogubił. Co mi się jeszcze...
Ci duch.
To ty?
Ci duch.
Miło mi, Teodor jestem.
Ci duch.
Nie, jeżeli już to hejter. A zamknij się już.
Hejtujesz Blowa!
Nieprawda, nie hejtuję Blowa.
Hejtujesz Mandzia!
Tylko mówię, że jest wredny. Bo wie...
No to to się nazywa hating, wiesz?
Po... Połowa YouTube tak pisze.
Połowa, ale ty nie musisz.
Dobra. Idę go pobijać.
Nie.
Siema, sojusz! Sojusz. No co za... Ty wstrętny. Ty, oddawaj mi tą siekierkę, ona jest... Siekierka, siekierka z Tesco.
<laughs> Siekierka wali. Co ci tu?
No nie. No nie no, bo tylko jakiś lag był, nie mogłem go pobijać. Dobra, mam siekier...
Sraniec jeden.
Co jest lepsze? Siekierka kamienna czy miecz?
Woodmord.
Właściwie to, jest, tu był jakiś kołek z łukiem, ja bym chciał ten łuk, nie? Chociaż on mi niewiele da, skoro mam te lagi, nie?
Sardynkowe lagi.
Ja wolę Minecraft. Jeżeli już to ja wolę Minecraftowe lagi.
Ja wolę sardynek. Nie lubię sardynek. Dlatego mówię, że są sardynkowe.
A ja nie lubię rodzynek. O. I mam uczulenie. Takie nie do końca.
Zmyślone, ale co tam.
Zamknij się.
Nie zamierzam.
To jest tajemne. Mam specjalne... Ob... Jeśli ja zjem rodzynki, to się po prostu źle czuję. O, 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 umc, umc.
Coś się zabiło.
Dobra. Eee, zawsze robię do odcinków trzy mapki, ale że tyle razy przegrałem, to robię jeszcze czwartą, żeby było, żeby było jeszcze śmieszniej i jeszcze więcej przegrałbym.
<laughs>
<laughs> Dobra, widzimy się na kolejnej mapie. Dobra, jestem na jakiś...
Labiryncie.
No dobra, na jakichś labiryntkach i tak. I dzisiaj będę sobie wpadał.
Tam jest spawn.
Nie, to nie spawn. To tak.
Znaczy to jest ta, ta miejscówka.
To takie kubki. Oje, piękne. Ulala, no ludzie, pomyślcie trochę. Po bokach chyba są porozwalane. Ale piękny sprzęcik. No i tak.
Takie z Biedronki.
Nie, nie z Biedronki.
No to z Castoramy. Podobno mój kolega, yy, wiesz który, kupuje pączki w Castoramie.
Aha.
Już wiesz który?
Nie, po odcinku mi powiesz.
Raczej nie.
A ty kupujesz razem z nim?
<laughs> Nie.
O, no i piękny sprzęt.
I masz na siekierę.
Nie na siekierę. Na siekierę też mam, tak, na siekierę też.
I na kilo. Idziesz kopać diaksy, bo lubisz kilo.
Czy ty...
Kopać tunel, kopać tunel. Bo ja tak się tu jeszcze.
Ej! Czasem nie... Czas, czasem... Eee, I tym właśnie napisem na czacie kończymy nasz odcinek. Zapraszamy do kolejnych i nara!